Witajcie, kochane dziewczyny, w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia. Te najcieplejsze, najcudowniejsze, wyczekiwane, ukochane święta w roku. Jaki jest ich sens? Zapraszam na świąteczną, bożonarodzeniową modlitwę kobiet. Ostatnio w czasie robienia przedświątecznych porządków w swoich dokumentach znalazłam stare opowiadanie o sensie Bożego Narodzenia. Pozwólcie, że dzisiaj wam je przeczytam. Był kiedyś człowiek, który nie wierzył w Boga i nie obawiał się głośno wyrażać swojego zdania na temat religii. Miał żonę, która mimo jego pogardliwych komentarzy usiłowała wychować dzieci w wierze chrześcijańskiej, w które śnieżne święta Bożego Narodzenia zabierała dzieci do kościoła. Zachęcała jego, lecz on odmówił. Ta historia to nonsens, powiedział. Dlaczego Bóg miałby siebie uniżać, aby przyjść na ziemię jako człowiek? To jest śmieszne. I pozostał w domu. Tymczasem na dworze rozpętała się silna śnieżyca. Człowiek ten usłyszał głośne grzmotnięcie. Coś uderzyło w okno jego domu. I znowu. Wyjrzał, lecz nic nie było widać, ani na metr. Gdy trochę zelżało, wyszedł zobaczyć, co mogło spowodować te uderzenia. Niedaleko domu, na polu, zobaczył stado dzikich gęsi. Widocznie były w drodze na południe, gdy zostały złapane przez śnieżycę. Zgubiły się i osiadły na jego farmie, bez jedzenia i ochrony. Po prostu machały skrzydłami i krążyły nisko wokół jego pola na oślep i bez celu. Zdaje się, że kilka z nich uderzyło w jego okno. Zrobiło mu się ich żal i pomyślał, że stodoła byłaby teraz świetnym miejscem dla gęsi. Jest ciepła i bezpieczna. Mogłyby przeczekać tam noc. Wyszedł więc i otworzył drzwi stodoły na oścież. Lecz gęsi nadal trzepotały się bez celu i zdawały się nie widzieć stodoły, ani tego, co to dla nich znaczy. Wtedy usiłował zwrócić ich uwagę na siebie, lecz wystraszyły się i odleciały dalej. Poszedł więc do domu, przyniósł trochę chleba i okruchami wyznaczył drogę prowadzącą do stodoły. Gęsi nic. Człowiek denerwował się coraz bardziej. Ominął je, chcąc wypłoszyć je wprost do stodoły. Lecz wtedy gęsi przeraziły się i rozbiegły na wszystkie strony. Nic nie było w stanie skierować ich do bezpiecznego miejsca.
Czemu nie rozumieją, że chcę im pomóc? Pytał siebie. Pomyślał chwilę i zdał sobie sprawę z tego, że dzikie gęsi nie pójdą za człowiekiem. Gdybym był gęsią, to mógłbym je uratować, pomyślał. Wtedy wpadł na pomysł. Wszedł do stodoły i wziąwszy na ramiona jedną ze swoich gęsi, obszedł stado dzikich gęsi. Wówczas ją puścił. Gęś przeleciała przez stadko prosto do stodoły. I wtedy wszystkie dzikie gęsi, jedna po drugiej, podążały za nią do bezpiecznego miejsca. Człowiek stał chwilę cicho, gdy nagle jego wcześniejsza myśl odezwała się ponownie. Gdybym był gęsią, mógłbym je uratować. Wtedy przypomniał sobie swoje słowa do żony. Dlaczego Bóg miałby chcieć być taki jak my? To śmieszne. Nagle wszystko nabrało sensu. To właśnie uczynił Bóg. Byliśmy jak te dzikie gęsi, ślepi, zgubieni i ginący. Bóg dał swego Syna, który stał się takim jak my, by pokazać nam drogę i nas uratować. Taki więc był sens narodzin Chrystusa. W miarę jak śnieżyca wyciszała się, jego dusza uspokajała się i rozmyślała nad tą cudowną myślą. Zrozumiał, dlaczego Chrystus przyszedł jako człowiek. Lata wątpliwości i niewiary znikły jak przechodząca burza. Padł na kolana i modlił się pierwszą modlitwą. Dzięki Ci, Boże, że przyszedłeś w ludzkiej postaci i wyciągnąłeś mnie z mroku i burzy życia. Wszystkie znamy fragment z Ewangelii Jana 3,16, że Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Nie było innej możliwości, żeby nas uratować. Nie było innej możliwości, żeby nas wykupić ze szponów szatana, śmierci, grzechu. Jezus musiał przyjść na świat, musiał się urodzić jako człowiek, musiał umrzeć i zmartwychwstać, żeby właśnie nas wykupić. I dzisiaj daje nam kolejną szansę. Chce przenieść nas na swoich ramionach z królestwa mroku, ciemności do królestwa Bożego Królestwa, w którym jest radość, w którym jest szczęście, w którym jest wolność, w którym jest światło, Boże światło. Im większej ciemności tkwisz, tym bardziej potrzebujesz Jezusa. Jezus jest tym światłem, który chce rozproszyć twoją ciemność. Być może jest to ciemność samotności, być może ciemność nieprzebaczenia, a może ciemność związana z jakimś strachem, czy z chorobą, czy z urazą, czy z jakimś cierpieniem, czy może z jakąś kłótnią i sytuacją bez wyjścia, żalem.
Nie wiem, co to jest, a być może po prostu żyjesz sobie szczęśliwie i wydaje ci się, że jest dobrze tak, jak jest, nie potrzebujesz Jezusa, ale to nieprawda. Każda z nas potrzebuje Jezusa, każda z nas potrzebuje Jego światła po to, żeby nasze życie nabrało sensu. Być może twoje życie jest wspaniałe, cudowne i wydaje ci się, że brakuje czegoś, jednej rzeczy. To właśnie znaczy, że brakuje ci Jezusa, brakuje ci Jego obecności, brakuje ci Jego miłości. Przyjmij to zaproszenie dzisiaj. Pozwól, żeby wziął cię w swoje ramiona i zaprowadził, przeniósł do swojego królestwa. Nie bądź jak te gęsi, które uciekały, które błąkały się po polu i wydawało im się, że tam są bezpieczne. Daj się poprowadzić. Daj się poprowadzić tam, gdzie naprawdę poczujesz, że żyjesz, poczujesz, czym jest prawdziwe życie, poczujesz się bezpiecznie, poczujesz się spełniona i szczęśliwa. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Kochany Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że Ty nie skorzystałeś ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, ale uniżyłeś samego siebie i przyjąłeś postać człowieka i przyszedłeś, żeby uratować każdą z nas. Urodziłeś się w stajni i wybrałeś to, co odrzucone przez ten świat, po to, żeby nas uratować, po to, żeby nadać sens naszemu życiu. Dziękuję Ci, Panie, za to, że każdego dnia każdą z nas chcesz wyciągać z mroku, w którym jesteśmy, z mroku strachu, z mroku żalu, bólu, cierpienia. Panie, Ty jesteś jedyną szansą, Ty jesteś jedyną drogą. Dziękuję Ci, Panie, za to, że w każdej trudnej sytuacji chwytasz nas mocno za rękę, bierzesz w swoje ramiona i bezpiecznie przeprowadzasz. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty nie obiecałeś nam życia bez problemów, ale obiecałeś, że w każdym problemie jesteś blisko nas, trzymasz nas mocno za rękę i Boże, ta myśl dodaje otuchy, ta myśl uspokaja, ta myśl wycisza. Chwała Ci za to, Boże. Chwała Ci za Twoją wielką miłość, za Twoje zainteresowanie każdą z nas. Za to, że żadna z nas nie jest Ci obojętna, ale rozumiesz nas, słuchasz nas, jesteś z nami w cierpieniu, w naszych troskach, problemach. Chwała Ci, dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Amen. Kochane dziewczyny, życzę Wam takich niezwykłych świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam, żebyście się spotkały z żywym Bogiem, żebyście miały czas na to, żeby dotknąć Jego serca, żeby zanurzyć się w Jego słowie, żeby usłyszeć, jak On cichutko do Was mówi. Myślę, że jeżeli znajdziecie czas na taką chwilę, na takie przeżycie, to będą to najpiękniejsze święta Bożego Narodzenia i tego Wam życzę. Do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.